Fałszywe oskarżenie. Przyjdź, Duch Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, Ducha Świętego. Amen. Obmawiałam, plotkowałam. Tak zwierzyła się kobieta świętemu, który jako pokutę powiedział jej, żeby wzięła pierzynę, ten poduszkę z pierzem i żeby szła i rozsypywała to pierze. Kiedy ona przyszła do tego świętego, on jej mówi, a teraz wróć i pozbieraj to pierze. A ona mówi, to niemożliwe, przecież wiatr je rozwiał. I on mówi, widzisz, tak jest z plotką, tak jest z pomówieniem, z oszczerstwem. Drodzy, musimy uważać na to, co mówimy i o co kogoś oskarżamy. Bo plotka może nie jest jeszcze taką, zależy jaka, ale nie jest może taka tak bardzo szkodliwa, ale są takie oskarżenia, które mogą drugiego człowieka wsadzić za kraty, a mogą też przyczynić się do jego śmierci. Dziś przeczytamy fragment z Dziejów Apostolskich o Szczepanie, jednym z pierwszych diakonów Kościoła. Tym, który odznaczał się wielką gorliwością apostolską, przez którego działy się wielkie cuda i znaki. Posłuchajcie, co go spotkało. Szczepan pełen łaski i mocy działał cuda i znaki wielkie wśród ludu. Niektórzy zaś z synagogi zwanej synagogą Wyzwoleńców oraz Cyrenejczyków i Aleksandryjczyków i tych, którzy pochodzili z Cylicji i z Azji, przystąpili do rozprawy ze Szczepanem. Nie mogli jednak sprostać mądrości i duchowi, z którego natchnienia przemawiał. Postawili więc ludzi, którzy zeznali: słyszeliśmy, jak on wypowiadał bluźnierstwa przeciw Mojżeszowi i Bogu. W ten sposób podburzyli lud starszych i uczonych w piśmie. Przybiegli, porwali i zaprowadzili go przed Sanhedryn. Tam postawili fałszywych świadków, którzy zeznali: ten człowiek nie przestaje mówić przeciwko temu świętemu miejscu i przeciwko prawu. Bo słyszeliśmy, jak mówi, że Jezus Nazarejczyk zburzy to miejsce i pozmienia zwyczaje, które nam Mojżesz przekazał. A wszyscy, którzy zasiadali w Sanhedrynie, przyglądali się mu uważnie i zobaczyli twarz jego podobną do oblicza anioła.
Drodzy, Szczepana spotyka podobna historia, jak spotkała samego Jezusa Chrystusa. Zostaje oskarżony niewinnie, przeciwko niemu występują fałszywi świadkowie i jest wydany z zawiści, z zazdrości. Ludzie, którzy nie mogą sprostać jego mądrości, jego talentowi, nie mogą się przeciwstawić faktom, które on dokonuje, wtedy uciekają się do podłości, do kłamstwa, do fałszywych świadków. I tak się dzieje zawsze, kiedy drugiej stronie brakuje argumentów, wtedy oskarża nas i często przez insynuacje próbuje nas zdyskredytować, a czasami mocno ukarać. I to się dzieje z tymi, nie dzieje się z tymi, którzy są, siedzą cicho, ale z tymi, którzy głoszą Ewangelię, którzy są gorliwi, którzy są pełni mocy Ducha Świętego. Drodzy, ja tutaj sobie wypisałem ze Starego i Nowego Testamentu i też z historii parę takich osób, które zostały potraktowane właśnie fałszywie. A można powiedzieć, pierwszym, przeciwko któremu zeznawano fałszywie, to jest Bóg Ojciec. Kiedy w raju został posądzony o to przez szatana, że nie chce się podzielić z Adamem i Ewą wiedzą o dobru i o źle, jest oskarżony, jest, na niego po prostu jest nakłamane. Przez to kłamstwo Ewa i Adam popełniają pierwszy grzech. Drodzy, potem z takich większych postaci to jest Józef Egipski, sprzedany przez swoich braci w niewolę. I tam w tej niewoli zostaje posądzony o gwałt przez żonę swojego pana, przez co zostaje potem wsadzony do więzienia. Mamy też Izabel, żonę Achaba, królową, która oskarża Nabota o to, że złorzeczy Bogu i królowi, dlatego że chce przejąć jego winnicę. Dlatego też stawia fałszywych świadków, każe sędziom zeznawać, oskarżyć go i, i skazać na śmierć. Mamy też Zuzannę, oskarżoną przez dwóch sędziów, starców, którzy chcieli z, z nią po prostu współżyć, ale że ona się nie zgadzała, więc oskarżyli ją o to, że pochwycili ją na cudzołóstwie i chcieli ją poddać, oskarżyć i skazać na ukamienowanie. W jej obronie stanął Daniel. Mamy też dalej samą postać Jezusa Chrystusa. Mamy potem chrześcijan, którzy tak jak Szczepan zostają też oskarżeni. Na przykład w Rzymie chrześcijanie zostają przez Nerona oskarżeni o to, że podpalili Rzym, chociaż w rzeczywistości Neron Denerwował się na to, że oni nie chcą oddawać mu boskiej czci, że nie chcą mu się kłaniać, kłaniać jak Bogu. Mamy potem wielu świętych w historii Kościoła. Ja wspomnę tylko kilku. Mamy na przykład świętego Jana od Krzyża, który został przez swoich braci oskarżony o nieposłuszeństwo. Mamy świętego ojca Pio, którego oskarżano, że jest oszustem, że jest nieposłuszny, że łamie ślub czystości. Mamy świętego Jana Marii Vianneya, który dlatego, że piętnował rozwiązłość i rozpustę, został posądzony o to, że ma dziecko z sąsiadką. I mamy wielu, wielu świętych. I mamy też postacie z naszej historii niedalekiej. Mamy księdza arcybiskupa Antoniego Barańskiego, mało znanego męczennika, który, dzięki któremu Kościół, nie, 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 z Kościołem nie zrobiono tego, co w Czechosłowacji czy co na Węgrzech. On stanął w obronie kardynała Stefana Wyszyńskiego i mimo tortur nie, nie przyznał się. Jego oskarżano o to, że dokonał zdrady narodowej, że kolabor-, kolaboruje z krajami zachodnimi. Podobne też zarzuty stawiano księdzu Jerzemu Popiełuszce, że zieje nienawiścią do socjalizmu, że współpracuje z, zacie-, z, z kontrrewu-, no w każdym razie stawiano mu polityczne zarzuty. Mamy Asię, Asię Bibi, która została osądzona po to, że, za to, że zbluźniła przeciwko Koranowi, islamowi. I tak moglibyśmy wymieniać, wymieniać i wymieniać wielu tych naszych świętych. I teraz też mamy przykłady tych, którzy zostali zamknięci z, z powodów politycznych, więzieni i którzy odpowiadają, którzy, którzy, którzy cierpią przez oskarżenie. Drodzy, jest kwestia tego, jak znosić oskarżenie, jak się sobie poradzić, jeżeli mnie czy ciebie o coś osądzą, posądzą. I to mogą być czasami osoby bardzo bliskie nam, mogą to być nasi wrogowie, mogą to być władze duchowe, a mogą to być władze polityczne. Różnie to może być, ale zawsze to boli, bo jest naruszeniem godności człowieka, jego prawdomówności. Czasami jest to złamanie całego autorytetu, który ten człowiek wypracował sobie przez lata. Drodzy święci w różny sposób znosili te cierpienia. Niektórzy w ogóle milczeli, tak jak święty Jan Maria Vianney, nie bronili się przed tym. Niektórzy dochodzili swoich praw. Niektórych obronił Pan Bóg, tak jak na przykład świętego Józefa Egipskiego. Niektórzy ponieśli śmierć, znosili tortury, znosili więzienia, często potem skazani nawet i na śmierć. I Ludzie, którzy, czy współbracia też w różny sposób do tego podchodzili. I my też w różny sposób bronimy tych, którzy są niesprawiedliwie oskarżani. Różnie to bywa. Drodzy, ważne jest to, żebyśmy, jeśli wiemy, że taka jest sytuacja, to żebyśmy nie milczeli, żebyśmy stanęli w obronie. A jeżeli my byliśmy świadka, sprawcami tego, że kogoś, ktoś został fałszywie oskarżony, czy myśmy go oskarżyli, to trzeba to koniecznie odwołać, to trzeba koniecznie to naprawić przez przyznanie się do winy. Świętego Jana Marii Vianneya, który milczał, tak, który się nie tłumaczył, Pan Bóg też tak pokierował losami, że ten, który był rzeczywistym ojcem tego dziecka, na łożu śmierci wyznał to spowiednikowi, a spowiednik udzielił rozgrzeszenia pod warunkiem, że ten wyzna prawdę. I w ten sposób wyszła prawda na jaw. Ale też my, jeżeli wiemy, że ktoś jest niewinny, powinniśmy stanąć w jego obronie. Nie zawsze to tak jest. Święty Paweł na przykład, który też wiele czasu spędził w więzieniu, tak pisze do swojego duchowego syna, świętego Tymoteusza w drugim liście do niego. Już na końcu mówi: podczas mojej pierwszej rozprawy w sądzie nikt mi nie pomógł, nikt przy mnie nie stanął, lecz wszyscy mnie opuścili. Niech to będzie im, niech to nie będzie im policzone. Pan natomiast stanął przy mnie i umocnił mnie, żebym dokończył swoje przepowiadanie, aby usłyszały je wszystkie narody. I zostałem wyrwany z paszczy lwa. Pan wyrwie mnie z każdej zasadzki i doprowadzi bezpiecznie do swojego Królestwa Niebieskiego. Jemu chwała na wieki wieków. Amen. Drodzy, idealną jest rzeczą, kiedy ta sprawa się rozwiąże popoprawnie, ale są takie sytuacje, kiedy ci, którzy fałszywie oskarżali, którzy stali się przyczyną nawet więzienia czy śmierci, nie nawracają się. I co z takimi? No, Pismo Święte tutaj na przykład w przypadku tych sędziów Zuzanny ponieśli śmierć i też w innych przypadkach ci, którzy tutaj już na ziemi czasami ponieśli karę, ale jaka będzie przyszłość tych, którzy teraz kłamią, którzy teraz fałszywie oskarżają, jeżeli się nie nawrócą? Bóg rozliczy tych wszystkich którzy fałszywie i niesprawiedliwie oskarżają tam w wieczności. I to jest prawdziwy dramat. Drodzy, dlatego warto, jeżeli cokolwiek mamy na sumieniu, żeby się do tego przyznać, bo to jest, to jest nasze wybawienie. I też nie bójmy się, jeżeli ktoś inny nas oskarża. Niech Pan nas wtedy podtrzyma, tak jak podtrzymał świętego Pawła i wielu świętych. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.